Czołem wszystkim, wujek z tej strony. Witam Was z targów motocyklowych w Birmingham w Wielkiej Brytanii, takiej brytyjskiej małej ejkmie. I witam Was ze stanowiska firmy Norton, a właściwie ze stanowiska hinduskiej korporacji TVS. Czytam po polsku TVS, która to jest właścicielem praw do nazwy Norton. Firma ta zakupiła, wykupiła właściwie zadłużoną firmę Norton po Anglikach i teraz ją rewitalizuje. No i oglądamy cztery modele motocykli Norton Manx, Norton Manx GT, Norton Atlas i Atlas GT. Chyba. Nie ma to znaczenia, jak je nazwali. Ważne jest to, że mamy właściwie dwa motocykle w dwóch różnych wariantach. Ten tu Norton Manx to jest motocykl, który waży niedużo i ma coś ponad 200 koni. I jest motocyklem na wskroś nowoczesnym, jak widzicie. Wszystko fajnie, waży to niedużo, na pewno zapiernicza i w ogóle. Ale ta premiera nowych Nortonów to było coś więcej niż tylko pokazanie nowych motocykli. To było zrewitalizowanie marki, to było pokazanie nowego logo i wyznaczenie nowego, kompletnie nowego kierunku, w którym będzie podążać firma. A więc będzie podążać w kierunku takim, czyli zrywają całkowicie z tradycją, aczkolwiek oni sami twierdzą, że w latach świetności Norton był firmą, która produkowała najnowocześniejsze, najszybsze motocykle i do tego właśnie oni zmierzają. Będą produkować najlepsze, najszybsze, najfajniejsze motocykle. Za to, czego robić nie będą, nie będą odgrzewać starych kotletów. Czyli podsumowując, nie chcą konkurować z Royal Enfieldem, Triumphem, tylko chcą produkować to. No i teraz, moi drodzy, nieważne są parametry tych motocykli, nieważne jest... Znaczy w sumie to ważne, ale możecie sobie je wyczytać w internecie. Ja się o tym rozwodzić nie będę. Ja chcę tu odpowiedzieć na pytanie, czy to jest fajne i czy nowy pomysł na markę Norton może się sprawdzić, przynajmniej według mnie. A ja, dodajmy, żadnym ekspertem nie jestem, ale wydaje mi się, że mam odrobinę gustu. I ten motor owszem jest motocyklem ładnym, jeśli ktoś lubi ścigacze, ale czy to wystarczy, żeby być motocyklem z górnej półki i żeby zbudować legendę, nową legendę? Bo z jednej strony odcinamy się od retro motocykli Norton, robimy nowe logo, a z drugiej strony potem nazywamy je Manx i Atlas. A więc odcinamy się, czy się nie odcinamy? A teraz spójrzmy ogólnie, jaka grupa wiekowa była zainteresowana tymi motocyklami. No, mi się wydaje, że nie są to najmłodsi ludzie, no ale mogę się mylić.
No patrzcie, jest jedna młodsza osoba, ale w jakim wieku? Trochę ta cała polityka jak dla mnie jest tu niespójna. Czy firma zamierza targetować się na wielbicieli marki Norton? Czy też budować markę od nowa? Chcemy nazywać motocykle Manx, czyli jednak opieramy się na legendzie. Ale może nie. No ale teraz do szczegółów. Spójrzcie na te detale. Motocykl jest w sumie ładny. Naprawdę nie można nic złego powiedzieć. No dobra, może ten telewizor zamiast zegarów nie jest najpiękniejszy, ale ogólnie to patrzcie, no motocykl jest naprawdę ładny. Ale poza tym motocyklem firma pokazała jeszcze to. A to jest, moi drodzy, motocykl Norton Versys, znaczy Atlas. Bardzo ładny. Brembo hamulce, wszystko z górnej półki. To znaczy, sorry, Bybre. Ale to też by Brembo, prawda? No i co ja myślę o tym motocyklu? Ano myślę to, że jest to Kawasaki Versys. Albo właściwie to cokolwiek mogłoby to być. Voge, Kove, nie ma to znaczenia. Niczym ten motocykl na plus się nie wyróżnia. Z całą pewnością nie designem i z całą pewnością nie innowacyjnością. Zwyczajny, po prostu najzwyczajniejszy motocykl adventure. Gdyby jego cena miała oscylować w granicach 30 tysięcy złotych, to może miałoby to jakiś sens. Znaczy nie wiem jaki. Konkurencji jest pełno, sprawdzonej. A pod względem designu takiej samej, jak na mój gust. Czymś się to różni? Kolorem. Ale jeśli ta korporacja chce być marką premium i budować najlepsze, najnowocześniejsze motocykle, to coś mi, wiecie, tu nie pasuje. Klockowate premium z hamulcami Bybre? Ja tego nie kupuję. No ale ja na pewno nie jestem targetem. Chociaż czekajcie, czekajcie, bo jakiś czas temu chciałem kupić Nortona Atlasa. Zatem przypomnijmy sobie coś, dobrze? To jest reklamówka, moi drodzy, Nortona Atlasa z roku 2018. Tego złego, tego oszukańczego, z czasów Stuarta Garnera. Zatem jak według was ma się nowy Atlas do tego sprzed 7 lat? Spójrzmy jeszcze raz. Oj, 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 oj. No według mnie ma się to nijak. No ale na szczęście przecież jest Manx. To jest piękny, sportowy motocykl, prawda? No w tym motocyklu rzeczywiście jest coś ładnego. Ale czy to wystarczy, żeby konkurować na przykład z tym? A tak, to sportowy motocykl poprzedniej generacji, ten znienawidzony z czasów Garnera. Syf, prawda? Może ja się nie znam na motocyklach, ale moim zdaniem te starsze projekty były zdecydowanie ładniejsze. A co z konkurencją?
No moim zdaniem nowy Norton nie wygrywa właściwie w żadnej konkurencji. Zatem po co było to odcinanie się od starego Nortona? Ja tego nie wiem. Moim skromnym zdaniem to nie ma sensu, to się nie sprzeda i to nie wróży niczego dobrego nowej firmie Norton. Ale ja się tam nie znam, jestem tylko lokalnym głupkiem, a tam mają przecież ważnych menadżerów, designerów i specjalistów. Zatem życzę szczęścia, bo raczej będzie wam potrzebne.